Dzień dobry. Jest wtorek, pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, minęła godzina dziesiąta. Jesteśmy przed wejściem północnym na teren Międzynarodowych Targów Poznańskich, na których rozpoczyna się właśnie trzydziesta edycja targów budowlanych BUDMA. Na zewnątrz zima, w środku ciepło, ale od razu widzicie pierwszy wyraźny sygnał tegorocznej Budmy. Wszyscy wokół chodzimy w maseczkach. Pamiętajcie, wybieracie się na Budmę, pamiętajcie o maseczce. To warunek niezbędny możliwości wejścia na teren targowy. W tej chwili jesteśmy na antresoli pawilonu numer pięć, czyli w sercu okiennego, okiennej Budmy. Za chwilę pokażemy Wam, jak wygląda Budma z góry, a potem zaprosimy Was na spacer pomiędzy stoiskami. Jesteśmy na stoisku firmy ISO-Chemia, firmy, która w tym roku przedstawiła nowy produkt do wykonywania uszczelnień połączeń okien z ościeżami, taśmę rozprężną Izobloko Hybratek, która została nagrodzona złotym medalem targów BUDMA. Poprosimy przedstawiciela firmy ISO-Chemia o przedstawienie nowego produktu.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Jarosław Wiczuk i miło mi Państwu pokazać produkt, za który otrzymaliśmy złoty medal targów BUDMA dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tym produktem jest taśma wielofunkcyjna Izobloko Hybratec. Produkt, który został stworzony od podstaw, produkt, który zapewnia nam pełną szczelność w zachowaniu fugi między oknem a murem, czyli stosując taśmę Izobloko Hybratec nie mamy potrzeby używania folii zewnętrznych, folii wewnętrznych. Taśma nam po prostu zapewnia pełną szczelność od strony wewnętrznej, paroszczelność od strony zewnętrznej, jest to taśma paroprzepuszczalna. Co ważne jeszcze z taśmą Izobloko Hybratec? Otóż produkt ten jest produktem uniwersalnym, czyli w zależności od tego, czy zostanie użyty od strony zewnętrznej, czy od strony wewnętrznej, zrobi się paroszczelny bądź paroprzepuszczalny, w związku z czym montażysta nie musi się zastanawiać, czy montuje produkt właściwie, bo na pewno zamontuje go właściwie, dlatego że produkt dba o właściwość zastosowania. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy na nasze stoisko, gdzie będziecie Państwo mogli sami ocenić, zobaczyć, dotknąć oraz pobrać dla siebie próbki. Jesteśmy na stoisku osiemdziesiątym czwartym na trzydziestych jubileuszowych targach BUDMA dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dziękuję serdecznie.
Witajcie na stoisku rodzinnej firmy Mirox z Poznania. W tym roku prezentuje się niezwykle efektownie, a jednocześnie ma dla wszystkich dość ciekawą propozycję. Na stoisku firmy Mirox odbywa się europejska premiera nowego produktu firmy Aluplast, okna Energeto Neo. O nowym produkcie, który został nagrodzony złotym medalem Budmy, opowie przedstawiciel firmy Mirox.
Witam serdecznie, moje nazwisko Tomasz Pewny, jestem szefem produkcji w firmie Mirox. Chciałbym Państwu opowiedzieć o nowym produkcie, za który otrzymaliśmy złoty medal na Budmie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest to profil Energeto Neo. Może przejdźmy do profilu, pokażę Państwu szczegóły. Firma Mirox zdobyła medal za produkt Energeto Neo. Jest to właśnie ten profil. Charakteryzuje się on kształtem, nowym designem, że tak powiem. Jest to profil sześciokomorowy w nowej okleinie, tak zwanej WoodTech. Pakiet trzyszybowy, do tego wzmocnienie stalowe. Profil ten również występuje w wersji trzyuszczelkowej z dodatkową przylgą.
Jesteśmy przy stoisku firmy Swisspacer, producenta i dystrybutora ramek dystansowych do szyb zespolonych. Poprosimy o przedstawienie produktów przedstawiciela firmy Swisspacer.
Dzień dobry, Adam Krzemiński, ciepła ramka dystansowa Swisspacer. Zapraszamy na targi Budma, na nasze stoisko w hali numer pięć. Tutaj będziemy opowiadali o naszych produktach, naszym flagowym produkcie w oknie, mianowicie o ciepłej ramce dystansowej. W zaletach tego produktu zarówno w formie dekoracyjnej, szprosów, jak i w systemie okiennym czy fasadowym. Na pewno dowiecie się Państwo o jego korzyściach termicznych, estetycznych i komforcie, jaki on ze sobą niesie. Wśród naszych produktów jest także Swisspacer R, czyli rozszczelnienie szyby zespolonej tam, gdzie jest tego konieczność, czyli głównie przewyższenie względem miejsca produkcji. Zawsze Państwo jesteście mile widziani. Dobra kawa czeka na Was. Zapraszamy.
Jesteśmy przy stoisku firmy EKO-Okna, największego producenta okien w Polsce i pewnie jednego z największych producentów okien w Europie. O produktach, które warte są uwagi, opowiedzą specjaliści firmy EKO-Okna.
Witam, dzień dobry, Piotr Załęski, firma EKO-Okna. Witamy na Budmie.
Zaczynamy z przytupem od zdobycia złotego medalu dwa tysiące dwudziestego drugiego za drzwi w systemie siedemdziesiąt sześć z panelem Dogliani. Drzwi charakteryzują się fantastyczną fakturą, systemem biometrycznego otwierania zasuwnicy z ponadczasowym pochwytem prostokątnym. Drzwi charakteryzują się innowacyjnym lakierowaniem, gdzie widać idealnie strukturę drewna, mimo że lakier jest w kolorze szarym, ale z nowej palety Wood Art.
Jesteśmy w hali numer pięć, stoimy przy stoisku firmy IZODOM dwa tysiące. To jest jedna z technologii wznoszenia ścian konstrukcyjnych w technologii szalunku traconego. Technologia coraz bardziej popularna, jednak nastręczająca monterom i inwestorom, którzy budują w tej technologii, wiele kłopotów w przypadku montażu okien. Jeżeli ktoś chciałby poznać sposoby montażu okien w technologii szalunku traconego, zapraszamy na stoisko firmy IZODOM. Są tutaj technicy, którzy podpowiedzą, jak to zrobić prawidłowo. Pora już kończyć naszą relację z trzydziestych targów Budma. Mam nadzieję, że była dla Was interesująca. Czy warto przyjeżdżać? Na Budmie zawsze warto być, zawsze warto zobaczyć, co firmy mają do pokazania, co chcą powiedzieć o tym, co się wydarzy na rynku budowlanym w bieżącym roku. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia na następnej Budmie.